Jeszcze się kiedyś rozsmucę, jeszcze do Ciebie powrócę, Chrystusie. Jeszcze tak strasznie zapłaczę, że przez łzy Ciebie zobaczę, Chrystusie. Jeszcze tak strasznie zapłaczę, że przez łzy Ciebie zobaczę, Chrystusie.
W nocnej rozmowie z Nikodemem Jezus nawiązuje do wydarzenia z czasów wędrówki Izraelitów przez pustynię. Lud wybrany, mimo licznych dowodów Bożej opatrzności, buntował się, szemrał i kłócił z Mojżeszem, poddając w wątpliwość dobroć Boga. W odpowiedzi Bóg zesłał na nich karę, jadowite węże, których ukąszenie niosło śmierć. W ten sposób lud doświadczył Bożej sprawiedliwości, która jest miłosierdziem wymagającym właściwego rozumienia Jego woli.
Michał Anioł przedstawił ową scenę na jednym z fresków w Kaplicy Sykstyńskiej. Poprzez symbolikę kolorów i rozmieszczenie postaci przekazał w sposób wizualny głębokie treści teologiczne. Po prawej stronie fresku widzimy węże atakujące Izraelitów. Symbolizują one diabelskie podszepty, które wpływają na ludzkie umysły i odciągają od wiary. Fresk wyraźnie ukazuje różne etapy walki z wężami. Grozę potęgują przerażone twarze Izraelitów, którzy nie są w stanie dostrzec miedzianego węża. W centrum kompozycji wyróżnia się postać mężczyzny ubranego w szare spodnie, symbolizujące grzech. Próbuje on prawą ręką odeprzeć węża. Po lewej stronie fresku widoczny jest wąż miedziany, symbolizujący Chrystusa i Jego zbawienie. Izraelici stojący po prawej stronie są nawiązaniem do przypowieści Jezusa o sądzie ostatecznym. To ci, którzy wytrwali w wierze i wierności Bogu. Mężczyzna trzymający nagie dziecko i wyciągający rękę w stronę węża ubrany jest w złoto-żółtą szatę symbolizującą żywą wiarę.
Przed nim stoi kobieta w białej szacie, ugryziona w ramię czterokrotnie. Młody mężczyzna podnosi ją, aby spojrzała na węża. Kobieta ubrana na biało symbolizuje Kościół, dla którego Chrystus, dźwigając krzyż, oddał się, aby go uczynić czystym i świętym. Czerwona szata mężczyzny podtrzymującego oblubienicę symbolizuje boską miłość, a zielona wstęga na jego piersi nadzieję na nowe życie w Chrystusie.
Jezus z krzyża przyciąga wszystkich do siebie miłością. Jego krzyż mówi nam o miłości Boga, która wybiela nasze grzechy i zaprasza, abyśmy chodzili w blasku Jego miłości, miłości pełnej miłosierdzia. Niech kontemplacja krzyża Jezusa, zapatrzenie się w Niego uzdalnia nas do doświadczenia Jego miłości wobec naszych sióstr i braci.